Dobrze. Kochani, mam ogromną przyjemność otworzyć dzisiaj wystawę naszej koleżance Ewie Zięba. Ewunka, to ty jesteś królową dzisiejszego wieczoru. Chciałabym przeczytać, bo ci będę wręczała tutaj dyplom. A później będziesz ty opowiadała o... Każdy artysta musi troszeczkę chociaż opowiedzieć, co natchnęło go do zrobienia tych prac. A tu jest prac naprawdę bardzo ciekawych, bez lików. Już od wczoraj goście oglądają i pytają się. Napisałaś tak. Przedstawiam rzeźby w różnych materiach. Marmur, brąz, drewno, kamionka. Narzucają pewną dyscyplinę pracy. I to <laughs> widać. Mało tego, często narzucają pomysł swą fakturą i masą. Bywa też, że czerpię pomysły ze snów lub wizji, jakich mam, szczę- mam szczęście czasami doświadczać. O, i tutaj bym chciała, żeby się rozwinęła ten temat. Chciałabym jeszcze również...
Oczywiście.
<laughs> Ewuniu, ukończyłaś studia na Wydziale Rzeźby Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych.
Nie mów w którym roku.
<laughs> Dobra, to nie mówię. Dyplom mm, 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 w pracowni docenta Piora, Piotra Gawrona, znamy.
No, profesora w ogóle chyba.
U profesora, tak.
Profesora.
Świętej pamięci.
Uprawia głównie rzeźbę, małą formę, medalierstwo, akwarelę i pastel.
Świętej pamięci.
Stypendium Ministra Kultury i Sztuki w roku, mam nie czytać, tak? Pracę w zbiorach prywatnych w kraju i za granicą. Kochani, mam ogromną przyjemność, Ewuniu, w imieniu zarządu i całego naszego Związku Okręgu Warszawskiego Plastyków mam Ci wręczyć ten dyplom za przepiękne prace, za tą przepiękną wystawę i będziemy czekać na następne. Proszę. Chciałabym, żebyś opowiedziała o swojej twórczości. Nie mówię o wszystkim, bo robisz i medale, i te rzeźby, większe, mniejsze. I co najfajniejsze, że w różnych gatunkach metal, prawda? Nie tylko brąz, gips, no wszystko, słuchajcie, więc ogromna rozpiętość i jeszcze do, do tego prace graficzne, malarskie, w pasteli. Chciałabym, żebyś powiedziała chociaż troszeczkę. Pochwal się. Ja wiem, że jesteś skromna.
Tak, ale czasami jak zacznę mówić, to trzeba mi przerwać.
To do... Dobra, to będziemy... Na razie słuchamy, kochani. Ewunia, rozwijaj skrzydła, proszę cię.
No cóż, mogę powiedzieć y, o tych odlotach, prawda?
No właśnie.
Które występują, tak, w wizjach, po, po których powstają takie prace.
Wizja.
Zresztą jest taka forma, która się powtarza w akwareli, w pasteli, piórko, w medalach i w rzeźbie.
Mhm.
Ta forma, nie wiem, czy mnie prześladuje, czy mi kiedyś szczęścia doda, nie wiem, ale powtarza się, ciągle się powtarza. A jeżeli chodzi o małą formę, no, no to cóż, na Akademii miałam y, specjalizację właśnie u profesora Gawrona, świętej pamięci, całkiem niedawno. Dlatego powtarzam, że mam z górki, bo już kilku profesorów moich odeszło.
Jest.
Tak, no w inny wymiar, taka kolej rzeczy.
To ja może o szkole, dobrze?
Bardzo proszę.
Powiem tak.
O,
Ula ma.
Yy, chodzi o prostą sytuację.
tak? Dobrze.
Studiowałyśmy razem i e, przeżywałyśmy te wszystkie wzloty i upadki na Wydziale Rzeźby przy fantastycznych profesorach, którzy nas uczyli, wspierali i dyplomowali.
Tak.
Ewa wkroczyła w bardzo świetne pracownie ornitologiczne, bo zarówno do profesora Kulona, i stąd pracował w drewnie, jak i do profesora Gawrona, sama będąc ziębą.
Tak. Tak.
E, dołączyła, dołączyła do tego grona e, bardzo dobrych rzeźbiarzy.
<laughs> To ładnie zestawiłaś.
E, nas było bardzo niewiele, proszę Państwa, na rzeźbie i rzeźba zawsze była wydziałem męskim. Te dziewczyny, które zrobiły dyplomy i przetrwały i pracują, naprawdę można policzyć na palcach jednej ręki. Nasza nieodżałowana pani promotor, pani profesor Dębkowska, wychowała całe pokolenie wszystkich późniejszych tuzów e, Akademii, a najgłośniejsze nazwiska jak profesor chociażby Zemła, profesor Kucz, profesor Łodziana, to byli naprawdę fajni ludzie. Polska Szkoła Rzeźby. Miałyśmy przyjemność u nich studiować, ale i oni też nas ukształtowali. Myśmy musiały walczyć o swoje. A Ewa na pierwszym plenerze w Orońsku, jako bardzo ogromna osoba, przy bardzo wysokich, starszych panach, podeszła do kamienia i zaczęła rzeźbić. Oni na to nie liczyli. Takich urzekła, takich ujęła, że mówią na nią wytrawna rzeźbiara do tej pory.
<laughs> Piękne. Ewa. Ula, bardzo się cieszę właśnie, że to powiedziałaś, bo wiesz, ja jestem grafikiem, a tutaj rzeźbie to naprawdę...
No my jesteśmy rzeźbiary, no.
Tak, rzeźbiary są, no i słuchajcie, i te dziewczyny rzeźbiące w tych wielkich kamieniach, ja to widziałam i w tym Orońsku to naprawdę coś nie, tak, są nie do zdarcia.
Są nie do zdarcia.
No, dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na oglądanie i na rozmowy w kuluarach.
Takie coś specjalnego, nie?
Dziękuję.